LuxPaw w Morzywole to nie tylko centrum ogrodzeń, to także producent loftowych mebli i artykułów do domu, na przykład stylowy hoker z siedziskiem jedyne sto siedemdziesiąt złotych. Możliwość wyprodukowania przedmiotu pod wymiar i życzenie klienta. Więcej podobnego asortymentu znajdziecie klikając w baner LuxPaw na T K N dwadzieścia cztery kropka P L.
W tym roku czwarty już Marsz Pamięci Żołnierzy Wyklętych Tropem Wilczym, jaki odbywa się w powiecie koneckim. Przypomnę, że to jest inicjatywa, inicjatywa starosty koneckiego Grzegorza Pieca, który zainaugurował swoim pomysłem to wydarzenie już w lutym dwa tysiące dwudziestego roku. Z racji covidowych obostrzeń następne rajdy miały ograniczoną formę, ale że w sensie organizacyjnym się sprawdziły, zatem start i meta jest przy technikum, to jest przy zespole szkół ponadpodstawowych, które nosi imię, imię chcę tu podkreślić, rotmistrza Witolda Pileckiego. I zatem teraz nieprzypadkowo to miejsce jest wyznaczone na, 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 na ten dzień tego, tego wydarzenia. Trasa wiedzie jak w ubiegłym roku, około czterech kilometrów, ścieżkami, drogami polnymi w stronę lasu Gawroniec. Chcę przypomnieć, że to miejsce to ma konotacje historyczne, wszak w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku tam koneccy żołnierze Armii Krajowej dokonali udanego zamachu na niemieckiego oprawcę majora S S Edwarda Fittinga, z czego później wielu z nich no, cierpiało z racji tego, że była żołnierzami Armii Krajowej i mówiono o nich zakute karły, żołnierze wyklęci. Zatem ta trasa jest, jak mówię, nieprzypadkowa. O godzinie dziewiątej nastąpił uroczysty wymarsz. Chcę tutaj dodać, że jak co roku bardzo nas aktywnie wspiera Stowarzyszenie Imperaktiv, Stowarzyszenie Aktywny Ćmińsk, jednostki strzeleckie. No, dziękujemy zawsze policji, która dba w tym dniu, w tym momencie o bezpieczeństwo. No i zachęcamy wszystkich do tego, aby wziąć udział. Chcę dodać, że każdy z uczestników otrzyma pamiątkowy medal. No oczywiście numer na start, gdzie przypomnę, że każdego roku inną postać chcemy tutaj, inne postacie przypomnieć, pokazać. W tym roku chcemy przypomnieć postać oprócz rotmistrza Pileckiego, jak co roku, postać kaprala Jana Pawłowskiego, pseudonim Rozpylacz z oddziału A K Antoniego Hedy Szarego, który został zamordowany w Końskich w miejscowym Urzędzie Bezpieczeństwa, podobnie jak Starszy sierżant Edward Szewczyk, słynny dowódca oddziału, który walczył z reżimem komunistycznym w powiecie koneckim. Chcemy zaprezentować zdolną młodzież przy okolicznościowych piosenkach partyzanckich, no i zaprezentować wystawę o żołnierzach niezłomnych. Jeżeli ktoś nie zapisze się do dwudziestego ósmego lutego, to oczywiście nie zamykamy bramki. Jeżeli ktoś przyjdzie rzeczywiście tak zwany spóźniony, to zapraszamy już bezpośrednio do, do zapisujących osób w dniu wymarszu, to jest czwartego marca po godzinie ósmej, ósma trzydzieści można przyjść, wypełnić kartę i wyruszyć. Zachęcam młodzież, zachęcam całe rodziny z dzieciakami. Można ze sobą wziąć flagi narodowe, chorągiewki, także serdecznie zapraszamy i czcimy pamięć, pamięć żołnierzy, którzy walczyli o wolną Polskę.